W świecie Samsunga jest taki czas, gdy nastaje premiera Galaxy S. S, czyli luksus. A przed luksusem 10 dni możesz wygrać rabat. Rabat wręcz do nowego świata technologii. O już 17 stycznia podczas Galaxy Unpack zapisz się już teraz i otrzymaj 250 zł gwarantowane na przedpremierowe zamówienie. Klikaj, zapisz mnie, a do tego jest jeszcze konkurs. Wygraj voucher o wartości 1000 zł do kwadratu, to nie wiem dlaczego. Wypełnij dodatkowy formularz i odpowiedz na pytanie, by wziąć udział w konkursie, w którym do wygrania jest aż 10 voucherów o wartości 1000 polskich złotych. Każdy na zakup premierowego urządzenia Galaxy z sklepu Samsung.pl. No proszę Państwa, 10 voucherów na całą Polskę, no to nie jest to dużo. Jak było 100, no to byłoby fajnie, 10. Ja próbuję, może się uda, Wam też również polecam. No, kontynuujmy. I dodatkowy konkurs na Samsungu. Nocne oblicze zimy. Smartfon Galaxy, uchwyć zimową aurę nocą. Bierz udział w konkursie. Myślę, że trzeba użyć smartfona Galaxy, by zrobić zdjęcie w zimie. Ja może jakieś takie zdjęcie, na pewno mam jakieś zdjęcie, to oczywiście przystąpię do konkursu i zobaczymy. Głosujcie na mnie w razie czego. Ja tam nie wiem, no dam swoją gębę, no niech będzie. Muszę się ogolić tylko. Specyfikacja. Jak bardzo podobne są te smartfony do poprzednich? No identyczne, <laughs> panie, no bardzo. Tutaj różnice raczej, no może te rameczki takie, no nie, no to to samo. To jest jak jedno kopyto. To są nieoficjalne wszystko dane. Oficjalne to będą za chwilę, ale to już bardzo blisko. Więc mamy 6,2 incha, 6,7 incha. To ani 6,2, ani 6,7 nie bardzo mi pasuje, bo Galaxy S21 był troszkę większy niż 6,2, a mniejszy niż 6,7, przynajmniej tak pamiętam. No i 6,8 na Ultrę. Największą rozdzielczość mamy na Ultrze, gigantyczną, 501 ppi. Dość mało ppi, ale to jest malutki ekran. AMOLED 90% pokrycia, nieźle. HDR 2,5 tysiąca nitów, to są takich prawdziwych, a nie tych chińskich 4,5 tysiąca, rozumiesz? HDR, wszystko jest support. Snapdragony, no Snapdragony będą w Stanach, a u nas czy będą Exynosy, czy tylko najniższa opcja będzie miała Exynosa, a resztę będzie Snapdragon. Tego dowiemy się wkrótce, bo nie ma nic oficjalnie. Podobno w Indiach tak ma być, że najtańsza wersja, czyli regularna, będzie miała Exynosa, a resztę Snapdragon.
Taka jest informacja. No dobrze, 8 GB RAMu, to tutaj się nic nie zmienia. Trochę mało wam powiem, 8 GB RAMu. Gdzie inne smartfony mają po 15, 16. No, nie wiem, jak sobie poradzi 8 GB RAMu tutaj ze Snapdragonem 8 Gen 3. 12, no to już jest spoko. Mamy tak 4000 mAh w małym, 4900 w średnim i 5000 w dużym. No. Szybkie ładowanie, no 25 W, to tutaj się nic nie zmienia. I że znowu będziesz godzinę ładował swój telefon, najnowszy Galaxy S24 za pewnie 5000 zł. To jest to numer. Jak teraz wszystkie te Xiaomi, te wszystkie, to w 20 minut masz całe. 45 W, no to już troszkę lepiej, ale to się nic nie zmienia. 50 megapikseli, optyczna stabilizacja, 10 z przodu, to ten najmniejszy to troszkę taka bida jest. Ty widzę, ten średni masz 108, ok, ale 10 z przodu również. Ogólnie mało pikseli z przodu, ale piksele to nie wszystko. 12 megapikseli, ultra szeroki, 3 razy optyczny zoom, 5 razy optyczny, to się nic nie zmienia. To będzie to samo, no. Kurde. 5G, no to wiadomo, nie? Nie ma jacka, for noise cancellation, Bluetooth, NFC. No to ja wam powiem tak, czego mi brakuje w tych najmniejszych Galaxy, w tym średnim i tym mniejszym, pomijając ultrę. Co bym chciał, żeby było w tych smartfonach? Chciałbym, żeby było tak. Autofokus w szerokim kącie. No i w zasadzie tylko tyle. <laughs> Tylko tego mi brakuje w Samsungach, tych S mniejszych, nie ultrach, prawda? Jak to już będzie, no to jest mistrzostwo. Jak tego nie będzie, to tu się nic nie zmienia i to w ogóle nie ma sensu. No w ultrze na pewno będzie, a w tych mniejszych fajnie jakby było. To byłoby coś ciekawego. Tak prawdę mówiąc, to nie ma o czym gadać, to są te same telefony. To nawet te specyfikacje zupełnie nie szokują mnie w żadnym stopniu. To jakbyś to wkleił do Galaxy S23, to no okej. To jest to samo. No. Czy serwują nam odgrzewanego kotleta? Nie wiem. Czy może dostaniemy Exynosa i te wszystkie dane, no tu jest też 12, to chyba dla bogatszej wersji. Te wszystkie dane są niepotwierdzone. No i więc tutaj możemy jedynie zwróżyć ze szklanej kuli.
Mogę powiedzieć, że wyglądać będzie fajnie, aczkolwiek tak trochę kanciaście i takie logo będzie, 3 gwiazdy, no. 3 gwiazdy, ale do czego to oni to piją, to nie wiem. Ale kolory ładne, fajnie wygląda. Zauważyliście coś tutaj? Czego tu brakuje? Od razu zauważyłem. Peryskopu. Nie ma tego peryskopowego, kwadratowego, taki jak jest na przykład w OnePlusie, to tego nie będziecie widzieć i tak, kwadratowego obiektywu. No to co się stało? Czyżby było gorzej niż w starszym modelu? Mówię o telefoto. Przekonamy się. Ceny? No będą niemałe. Chociaż nie, na drugim renderze widzicie jednak jest ten taki kwadratowy. To może to jednak będzie prostokątny peryskop. No, to wszystko jest niepotwierdzone. Spekulacja, proszę ja ciebie, bo to nie tak naprawdę nie wiadomo, czy to będzie tyle kosztować. Prawdopodobieństwo 4000 za najniższy model, to 128, to co ty? 450 za 250, no to jakoś rozsądnie, ale 8 giga RAMu w dzisiejszych czasach to trochę mało, muszę ci powiedzieć, w porównaniu do konkurencji za te pieniądze. Już takie rozsądniejsze 12 giga RAMu 5000 zł, a ultry to po 6000 zł. No i ciężko wydać, powiem ci, 5-6 tysięcy złotych na telefon Samsunga, gdzie można mieć telefon za 3000 złotych z tym samym procesorem, z tą samą ilością RAMu albo więcej RAMu. No właśnie. To już robi się ciężej na sercu, gdy widzimy te ceny. No, wiadomo, iPhone jeszcze droższy, chociaż no właśnie. Ja kupię Ultrę i kupię Plusa dla Was, żeby przetestować, jak to wszystko wygląda. Plusa albo zwykłego, ale chyba Plusa, bo ten zwykły to będzie za mały. Taka bzinka. To kamery będą takie same, nie? No, zobaczymy, przekonamy się za kilka dni i to tak zrobiłem trochę to wideo, że zrobiłem. Wolałbym zrobić wideo, jak już będzie cała specyfikacja prawdziwa. No to za 10 dni zrobimy kolejne. Chciałem wam pokazać. No zrobiłem, żebyście może zagrali i wygrali te 1000 zł, bo 1000 zł zawsze dla was to fajnie, prawda? No. No i o to chodzi, nie? No to pewnie. Żeby szczęście zawitało w waszym sercu. A ja liczę tylko, żeby ten autofokus w szerokim kącie był w tych niższych modelach i może to zostać moim codziennym smartfonem. A jak nie będzie, no to nie ma sensu. Po prostu. Pozdrawiam i polecam.